Stadionowe trybuny zapełniają się.
Message of J Cheatham.
Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada.
Hello, Jay. Celebrating your birthday. Happy birthday, Jay, from all of your friends.
Emocji nie powinno nam zabraknąć. Wkrótce transmisja z Emirates.
Will you please make some noise as we welcome our visitors, Manchester United?
Witamy serdecznie z londyńskiego Emirates Stadium, skąd będziemy mieli okazję dziś komentować dla Państwa na naszej antenie to spotkanie.
Emirates Arena, make some noise for Arsenal!
A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Here's how the Gunners are lining up. Number one, Aaron Ramsdale.
Czeka nas dzisiaj to, co futbolowe tygrysy lubią najbardziej.
Number four, White.
Premier League.
Number twelve, William Saliba.
Arsenal zmierzy się z Manchesterem United.
Number six, Gabriel.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania.
Number thirty-five, Alexander Zinchenko.
Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Number five, Thomas Partey. Number eight, Martin Odegaard. Number thirty-four, Granit Xhaka. Thank you, Emirates Stadium. Enjoy the game.
I ruszyła pierwsza połowa. A oto wyjściowy skład drużyny Arsenalu. W obronie Ben White wystąpi wraz z Aleksandrem Zinchenko na bokach. Martin Odegaard oraz Thomas Partey zagrają na środku pomocy. No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku. Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
Szukają okazji, budują akcje, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce. Będzie aut dla rywali. Czerwone Diabły wznowią z autu.
Przed meczem sporo mówiło się o Marcusie Rashfordzie. Dziś może tu wszystkich przyćmić na boisku.
Trzy trafienia w trzech ostatnich meczach pokazują, w jakim jest gazie, a gdy gwiazda tego formatu jest w formie, to nie ma rzeczy niemożliwych.
Dobrze, teraz sędzia stosuje korzyść. Arsenal dalej w ataku. Świetnie teraz powstrzymana próba dośrodkowania piłki. Brawa za interwencję. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. White. Piłka do Williama Saliby.
Can Andrew Vance, that's Andrew Vance, please meet your wife at the steps of the main stand?
Bukayo Saka.
Thank you.
Nie ma gola, poprzeczka, piłka w grze. Nie, nie będzie z tego bramki.
Obił teraz bramkę, ale za to punktów nie dają. Nadal mamy remis, choć zabrakło tym razem naprawdę niewiele. Muszą szukać kolejnych okazji.
Ciekawe, czy z tej kolejnej akcji coś wyniknie. Czy znowu obejdą się smakiem. Cierpliwie rozgrywają ten atak. I sędzia przyznaje rzut wolny dla kanonierów. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Łatwo teraz przejmują to niedobre zagranie. Antony. United na skrzydle. Czy wykorzystają wolną przestrzeń? Bruno Fernandes! Nie wierzę własnym oczom! Nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Gabriel Martinelli. Przy piłce Gabriel Jesus. Tak właśnie należy wykonywać wślizgi. Dobre przejęcie piłki. I teraz Arsenal wznowi grę z rzutu wolnego. Thomas Partey. Ty do mnie, ja do ciebie. Wyczekują odpowiedniej chwili. Odegaard w posiadaniu piłki. Dobre, skuteczne wejście. I jest out dla United.
Bruno Fernandes za obronę. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Podręcznikowa gra w defensywie, brawo. Bruno Fernandes. I mamy teraz celne podanie. Anthony Martial dostaje piłkę. Christian Eriksen. Ach, proszę! Ależ dobra była teraz ta interwencja. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł. Podanie do Odegaarda. Strata Arsenalu. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. White. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Bukayo Saka. Kapitalna okazja, Jesus. Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. To może nam otworzyć wynik. Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Nic z tej akcji jednak nie będzie. Bruno Fernandes. Czerwone diabły w natarciu. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Sędzia puszcza grę. Kanonierzy nadal przy piłce. Martin Odegaard. William Saliba. To jest piłka do Bukayo Saki. Kanonierzy mają out. Z piłką teraz Gabriel Jesus. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. I teraz z dystansu. Próba. Spokojna interwencja De Gea. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. I sędzia przyznaje rzut wolny dla kanonierów.
Odegaard w posiadaniu piłki. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Piłka znów w grze. Przed nami kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. I Eriksen z piłką. Podanie do Martiala. Stracona szansa na groźny atak. Zinchenko. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Może być zaraz groźnie. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Goal for Arsenal.
No to mamy jeden do zera.
Granit Xhaka.
Rashford. Podanie przyjął Martial. Bruno Fernandes! Wow! Co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Rzućmy okiem na powtórkę tego gola. Błyskawicznie podjął decyzję, żeby złożyć się do woleja i trafił w dziesiątkę.
Goal for Manchester United, number eight, Bruno
Bramkarz był kompletnie zaskoczony.
Mamy wynik remisowy.
Fernandes.
jeden do jednego. Teraz Zinchenko. Zinchenko. Thomas Partey. Tierney. Arsenal naciska teraz rywali. I kanonierzy tracą piłkę. Bramkarz w opałach. Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Teraz możemy obejrzeć pod różnymi kątami, jak doszło do strzału, a piłka wpada do bramki, ależ to wyszło.
Nie tak wyobrażali sobie przebieg tego meczu piłkarze Manchesteru United. Gramy od środka. Kieran Tierney. Arsenal traci piłkę. Bruno Fernandes. Anthony Martial dostaje piłkę. Groźnie zbliża się do bramki. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
Teraz Zinchenko. Dobrze, teraz sędzia stosuje korzyść. Arsenal dalej w ataku. Teraz Zinchenko. Granit Xhaka. Zinchenko. Xhaka. I uderzenie zablokowane. Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Jeśli to wykorzystają, zyskają poduszkę bezpieczeństwa. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Bramkarz ma tylko dwie strony, w które może się rzucić. Miał pięćdziesiąt procent szans, a nawet mniej, bo wyczuć intencje to za mało. Tym razem górą strzelec.
Mamy więc trzy do jednego. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Kieran Tierney. Kieran Tierney. Thomas Partey. Cierpliwie budują ten atak. Kolejne celne podanie.
Zinchenko. Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. Za moment grę z wolnego wznowi Manchester United. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję, znów są przy piłce.
Arsenal w swoim stylu bawi się dziś w długie wymiany piłki i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi poradzić sobie z ich ciągłymi atakami, wspieranymi przez dobrze dziś grającą drugą linię. Przy takiej grze wynik mógłby być wręcz jeszcze wyższy.
No ale jak widać, ponownie szukają okazji do ataku. Tierney. Uwaga, posyła piłkę w pole karne, jest komu zagrać. Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
Goal for Arsenal, number thirteen, Eddie Nketiah.
Jeszcze jedna bramka. Ostre strzelanie kanonierów trwa w najlepsze. Wznawiamy grę od środka. Bruno Fernandes. Ponownie Martial przy piłce. To dośrodkowanie mogło tu namieszać, ale obrona czuwa. Udanie neutralizuje akcję w zarodku. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Arsenal gra dzisiaj tak jak za swoich najlepszych lat, z dynamiką, pomysłem i polotem. Gdy kanonierzy są w takiej formie,
Niemożliwe! Nie ma bramki!
Substitution for Manchester United, coming off the pitch, number nine, Anthony Martial.
przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Coming onto the pitch, number seventeen, Fred.
Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki. Widzimy teraz, kto w tym zespole pociąga za sznurki w środku pola.
Świetna postawa w dzisiejszym meczu. Widać, że w środku pola idealnie rozdziela podania. Naprawdę udane zawody, a jeszcze pamiętajmy, że do tego wszystkiego trzeba doliczyć asystę.
I już skupia uwagę rywala na sobie. Xhaka. Bardzo umiejętnie kupują sobie czas. Czy też, jak to się mówi, szanują piłkę. Czekają, aż mecz dobiegnie końca. Zrobili swoje, z poczuciem zadowolenia wymieniają teraz podania. Arsenal przenosi ciężar gry na skrzydło. Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Na tablicy wyników pięć do jednego. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. I znowu są przy piłce. Brawo! Skuteczne zejście do parteru i skuteczna interwencja.
Trzeba mieć sporo odwagi, żeby tak się rzucić komuś pod nogi. Brawo za decyzję.
White. Xhaka. Zinchenko. Teraz Zinchenko. Ostatni gwizdek. Arsenal zdobywa w dzisiejszym spotkaniu trzy punkty.